Witam Was serdecznie, drodzy widzowie. Nadrabiam dzisiaj zaległości, zaległości marketowe właściwie. Troszeczkę piwek mi się nazbierało do przetestowania. Jak widzicie, mamy tutaj dwa bojanki i jeszcze dzisiaj będę oprócz nich testował trzy piwa, także będzie wesoło.
Latała pani z panem aeroplanem, puszczali sobie pszczoły na dupy gole.
No cóż, ale jeżeli się przekłada z dnia na dzień, to niestety trzeba potem nadrabiać. Także tak jak mówię, dzisiaj będą dwa bojanki w tym odcinku oczywiście. Pierwszy z nich jest to Bojan Koźlak z jałowcem, a drugi jest to po prostu Bojan Koźlak Wędzony. Swoją drogą to piwo było bardzo dobre, chyba piłem to piwo ze 2 lata temu. Teraz jest kolejna warka, zmienił się piwowar w Bojanowie. Mateusz Romański warzył tego koźlaka poprzednio. Natomiast właśnie z tego, co słyszałem i z tego, co z nim rozmawiałem, to jeszcze ten koźlak jest robiony według jego receptury, także jest nadzieja. No i tutaj ten koźlak z jałowcem to już chyba jest receptura tego nowego piwowara. Także z tego, co wiem, ten koźlak jest warzony według tej starej receptury, tego koźlaka sprzed chyba 2 lat, który moim zdaniem był bardzo dobry, także z tym piwem wiążę spore nadzieje, to muszę przyznać otwarcie. Natomiast jeżeli chodzi o dodatek jałowca w piwach czy we wszelkich innych trunkach, to jakoś nie jestem jego sympatykiem. Zraziłem się po piwie Yggdrasil z browaru Waszczukowe, które było dla mnie strasznie nieprzyjemne, mdłe i nie do wypicia. Także no, ciekaw jestem, jak tutaj ten jałowiec zagra w tym piwie i czy przynajmniej w moim odczuciu nie zepsuje efektu, bo jak wiecie, jak się czegoś nie lubi, to się jest na to raczej wyczulonym. Także zobaczymy. No i może zacznę od koźlaka wędzonego, ponieważ tak jak mówię, jest on prawdopodobnie według starej receptury warzony, także mam tutaj większe oczekiwania co do tej wersji, natomiast może zaskoczę się pozytywnie, jeżeli chodzi o wersję z jałowcem. Także ekstrakt 16, alkohol 6,5, data ważności 7 luty 2023. Co my tutaj mamy? Składniki: wody, słody jęczmienne, wędzony bukiem, monachijski jasny, wiedeński, pilzneński, karmelowy 50 EBC, słód pszeniczny, chmiele Spaltspad Select, Haller Tower Tradition i drożdże.
Właśnie tak się zastanawiam nad tym chmielem Spalt Spat Select.
Red Playboy czy coś tam.
Powiem szczerze, że albo się zmieniła nazwa któregoś chmielu, albo po prostu jakoś o tym chmielu nie słyszałem. Natomiast dokładnie nie wiem, także już otwieram piwo. No i zaraz wszystko się okaże. Otworzyłem szybko, lekko syknęło. Oczywiście kapsel firmowy browaru Bojanowo. No i już przelewamy tego koźlaczka. No i zobaczymy, czy będzie równie dobrze jak 2 lata temu, czy może jednak nie. Także jeżeli chodzi o barwę, ciemne złoto, piwo lekko przymglone, ale tak bardziej klarowne, piana właściwie nieobecna, biała głównie grubo pęcherzykowa, wąchamy. Oscypek jest, bardzo fajny, bardzo fajnie go tutaj czuć. Także ta przyjemna wędzonka została podtrzymana, chociaż wydaje mi się, że w tamtej wersji ten oscypek był może troszeczkę bardziej intensywny, tutaj jest gdzieś tak schowany w tle, może jeszcze się rozkręci. Natomiast wyraźnie, wyraźnie ta wędzonka mi się tutaj z oscypkiem kojarzy, także zupełnie bez dwóch zdań oscypek jak najbardziej. Trochę takich nut karmelowych w tle. Pojawia się taka minimalna nuta maślana gdzieś w tle. Przypieczona skórka chleba, troszeczkę takiej biszkoptowości. No i właściwie tutaj ta wędzonka to wszystko dominuje. Także wasze zdrowie, próbujemy. No powiem Wam, mam mieszane uczucia co do tego piwa po pierwszym łyku. Jest niby fajne, niby fajna jest ta oscypkowość, niby fajna jest ta wędzonka, ale też pojawiają się takie niepokojące słodkie nuty, powiem tak, zaraz Wam powiem o tym coś więcej. Właśnie ta taka maślaność gdzieś tutaj przebija się przez te posmaki i to jest takie troszeczkę niekomfortowe, bym powiedział. Natomiast samo piwo nie jest złe. Jest taka minimalna kwasowość, przynajmniej tak mi się wydaje. W dalszym ciągu nuty przypiekanego chleba, takie tosty, trochę biszkoptów, minimalny karmel gdzieś w tle.
No powiem Wam, że jest w miarę okej. Jest w miarę okej teraz. Ta taka nuta maślana gdzieś tutaj zanika, natomiast ten koźlak jest trochę taki, wydaje mi się, zbyt mało wyrazisty. Tamten koźlak był taki właśnie intensywniejszy w smaku, taki bardziej zdecydowany, dużo bardziej na plus. Natomiast mam takie wrażenie tutaj, że ten koźlak jest ok, ale to jednak nie jest to samo co warka sprzed 2 lat i że wypada tutaj słabiej. Oczywiście no nie potrafię się tak, wiecie, w 100% odnieść do tamtego koźlaka, ponieważ kiedy piłem go 2 lata temu, no to już wiecie, pamięć się troszeczkę zaciera. Natomiast no, mam takie wrażenie i od początku, od pierwszego łyka je miałem, że niby ten koźlak gdzieś tam nawiązuje do tamtej warki, ale no, że jest wyraźnie słabszy. Po prostu tak czuję i takie mam przeczucie. Nie wiem, jak to jest z wami, natomiast no jest w zasadzie, można powiedzieć, że okej. Teraz już gdzieś ta maślaność się schowała i naprawdę jest całkiem spoko, chociaż rzeczywiście ta wędzonka gdzieś tutaj ulatuje i mogłaby być ciut intensywniejsza. Także powiem tak, tak jak już mówiłem, jest ok, ale to nie jest to samo co ta warka sprzed bodajże 2 lat. Także przechodzimy do jałowca. Zaraz przeczytam Wam jeszcze parametry. Takie same, ekstrakt 16, alkohol 6,5. Data ważności identyczna, 7 luty 2023. Składniki: woda, słody jęczmienne, wędzony bukiem, monachijski jasny, wiedeński, pilzneński, karmelowy 50 EBC, słód pszeniczny, owoce jałowe, chmiele Spalt, Spat Select, Hallertauer Tradition, no i oczywiście drożdże, czyli chyba skład ten sam, jedynie tutaj mamy owoce jałowca dodane, także niczym poza tym chyba się to piwo nie różni. Kapsel podobnie, firmowy browaru Bojanowo. No i przechodzimy do tego piwka. No tutaj już delikatnie się podnosi taka pianka, może taki minimalny gushing, ale nic tutaj za krawędź butelki nie wyleciało. Nie, chociaż piana też jest praktycznie nieistniejąca, aczkolwiek wyższa niż w tym koźlaku wędzonym. Wydaje mi się, że to piwo jest troszeczkę ciemniejsze. No tak minimalnie bym powiedział. Minimalnie. Nie wiem, jak to jest z waszej perspektywy, ale mi się wydaje, że ten koźlak z jałowcem jest tak dosłownie delikatnie ciemniejszy. Piwo też minimalnie przymglone, piana praktycznie nie istnieje. Również głównie grubopęcherzykowa oraz pęcherze małe. Wąchamy.
Powiem Wam tak, tutaj też jest oscypek, ale tutaj bardziej wyraźnie zalatuje mi ta właśnie taka dziwna, mdła, słodka nuta, która kojarzy mi się z masłem. Tutaj jest wyraźnie intensywniejsza w tym piwie. Przebijają się także takie właśnie nuty owocowe, może jakieś takie minimalne nuty leśne, takie coś pomiędzy owocami a iglastością. Tutaj już taki zapach, powiedziałbym, bardziej karmelowy, bardziej takie właśnie tosty, troszeczkę biszkoptów, generalnie taki bardziej słodszy. No i chyba to by było na tyle, także wasze zdrowie. No i powiem Wam tak, ten koźlak jest wyraźnie słabszy w smaku niż ten wędzony, także no tutaj chyba jednak ta receptura była zastosowana poprzedniego piwowara. Natomiast tutaj powiem szczerze, że ten koźlak z jałowcem jest zupełnie nijaki.
Twarzy podobny zupełnie do nikogo.
No jakaś taka minimalna wędzonka jest tutaj obecna, natomiast nie jest ona oscypkowa, jest bardziej taka, no powiem szczerze, nie wiadomo jaka. Jest wędzonka, ale jest ona taka coś pomiędzy taką szynkowością, może coś troszeczkę z boczkowości ma w sobie, troszeczkę taka, no może minimalnie ogniskowa. No i może gdzieś ten oscypek tutaj troszeczkę przywodzi na myśl, tak na zasadzie autosugestii. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że generalnie ta wędzonka jest słaba, trochę taka nijaka. Owoców jałowca tutaj nie czuję, jest dość wodniście, lekko kwaskowato. Troszeczkę może takich biszkoptów, troszeczkę może takich tostów, natomiast to piwo w porównaniu właśnie z koźlakiem wędzonym jest moim zdaniem bardzo nijakie. Moim zdaniem ten koźlak wędzony był o wiele bardziej wyrazisty. No tak, tak. Tutaj wędzonka jest wyraźnie intensywniejsza, wyraźnie taka oscypkowa, konkretna. Natomiast tutaj, tak jak mówię, w tej wersji z jałowcem jest taka, no taka nijaka. Właściwie nie wiem, co dokładnie mógłbym o niej powiedzieć, także już tutaj jej opis pozostawiam waszym zmysłom, natomiast jak dla mnie nie kojarzy się tak jednoznacznie z niczym, także no moim zdaniem dużo słabiej ten koźlak. No nie jest to takie piwo, którego nie da się wypić, ale Jeżeli już bym brał, to raczej bym brał tą wersję koźlaka wędzonego, chociaż tak jak mówię, nie jest to już to samo, co było 2 lata temu. 2 lata temu było to naprawdę zawaliste piwo. Natomiast teraz jest po prostu ok, ale jednak jeżeli piliście poprzednią warkę tego koźlaka, to myślę, że też w większości przypadków będziecie mieli takie uczucie, że jednak ten koźlak jest słabszy i nie jest to to samo. Także wędzony koźlak myślę, że tak. Natomiast tutaj koźlak z jałowcem moim zdaniem wypada kiepsko i jest to takie bardzo nijakie piwo, o którym trudno coś konkretnego powiedzieć. Także to by było na tyle. Jeżeli piliście te piwa, komentujcie, jakie macie wrażenia. No i dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.